Cześć, Piotr Wojdyła z tej strony. Zapraszam na wędkarską przygodę. Jestem w porcie. Listopad już, początek listopada. I wypływam na jezioro. Spróbuję wypłynąć na jezioro. Powinno być ok. Woda w porcie jest zmęcona, mątna jest. Kurde, cały chyba półtora tygodnia mieliśmy duże wiatry i, i sztormy na jeziorze. Tamtą niedzielę byłem na rybach, nic nie złowiłem, ale pływałem tylko w porcie. Łososie skakają, jeszcze niedobitki na ikrę można pod spławikiem złowić jeszcze łososia, ale to zielone i czarne, takie brzydkie. Zaczynają się pokazywać już e, troć i steelhead, także rozmawiałem w porcie z paroma kajakarzami, przypłynęli i mieli już jakiegoś tam e, troć złowioną, jedna taka dwanaście funtów, sześć kilogramów, pięć, sześć, coś takiego, także ładna. Mm, tutaj jest dwóch kajakarzy jeszcze e, w porcie, też wędkują, a ja chcę po prostu wypłynąć na, na jezioro. E, srebrna ryba, chociaż troć też mnie interesuje. E, duża, piękna troć, piękna fota. I słuchajcie, słoneczko jeszcze jest, jakieś dwanaście stopni Celsjusza dzisiaj, wiaterek. A, ten wiater ma być coraz silniejszy, jutro, <laughs> jutro już ma być znowu sztorm na, na tym, na jeziorze. Ryby się pokazują, to prawdopodobnie to wszystko jeszcze łososie. Czasami jeszcze gdzieś jakiś wyskoczy. Ostatnio też z Panoptixem jigowałem, ale nie miałem. Jedno branie miałem, tak, tylko takie pyknięcie, ale nie zaciąłem nawet. Szybko się to <laughs> wydarzyło. Także zobaczymy. Pilot pięknie działa. Na dziesiątce prędkości teraz jestem, dwadzieścia. Uuu, widzę już jezioro, ale fale są. Ach, więc spróbujemy tam wypłynąć na to jezioro i, i popatrzeć, co się będzie działo. Zapraszam. Próbuję wypłynąć na jezioro <laughs> i duże fale, także skręciłem z portu. Tutaj mam duży falochron. Zanim wiatr jest akurat, widzicie, w tą stronę. Za nim jest tu bardzo duży obszar, tak akurat, że nie powstaje fala. Może tutaj coś spróbujemy.
Kurde, woda jest zmącona. Na razie mam takie srebrne i biało-seledynowe kolory. Ale tutaj złoty może robić, pomarańczowy też. Albo całkiem ciemny. A nic, spróbujemy. Wypłynę tutaj przed siebie. Zobaczymy. Jakieś tam rybki się pokazują na, na grafie. Wow. No to nie są jednostopowe <laughs> fale. Ale, ale może będzie, może będzie ok. Zobaczymy. Ryby pokazują się. O. Pływam, trzecia wędka wystawiona, nie jestem tam, gdzie chciałem. Chciałem wypłynąć na jezioro, ale to są za duże fale. I w ogóle woda już jest e, zimna. Ile to? czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt stopni Fahrenheita. Zimna woda. Słuchajcie, miałem potężne branie i <laughs> na woblera mojego ulubionego Salmo Freedivera Pink Parakeet. E, I może trzydzieści czterdzieści sekund. Niesamowicie, bum, węta wygięta, bzzz, hamulec i psztyk, wyprostowana kotwiczka. No to ściągnąłem to wszystko, wymieniłem, bo mam ze sobą kotwiczki Gamakatsu. Zmieniłem. Dobra wiadomość jest taka, że coraz mniej już mam tych woblerów z takimi oryginalnymi kotwiczkami, także Gamakatsu te powinny wytrzymać, powinny, może choć jedną rybę, zobaczymy. A i płynę z powrotem, miałem tak, że płynę, tu jest falochron, z przodu falochron i właśnie tak popłynę tutaj, skręcę koło falochronu, ale na stronę jeziora i tam miałem branie, nie? Tutaj w tą stronę od falochronu na dnie są duże głazy tak samo i mogą być już też palie blisko brzegu, bo woda już jest ok, woda już jest temperatura i one się będą to teraz miały tarło właśnie na, na takich dużych głazach pod wodą.
To, ale to, to stawiam na to branie, co miałem, to stawiam na łososia znowu, że to jeszcze łosoś. I jedną rybę widziałem, jak wyskoczyła, taka ładna, z siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, ale kurde, no ciężko mi powiedzieć, no to co, sekundy, czy to był łosoś, czy to była troć, bo to już jak na łososia, no to był taki szary, nie? No, troszkę, nie wiem, nie wiem, powiedziałbym, że to bardziej troć wyskoczyła. No ale nic, płynę tutaj. O, i trzecią wędkę rozstawiłem, to jest ten, no, linka ołowiana, dwa kolory wypuściłem i zwykłą muchę, którą używam na, na spey fishing, nie, a jakaś tam green, e, black and green helmet. Zobaczymy, może coś na nią, jak nie, to, to mogę wahadłówkę wyciągnąć, taką mam mini, fajną, złotą, ona na taki kolor wody też jest dobra. To może potem, ale powiem wam, że słońce zaszło, chmury są, Uuu, wiatr jest, zimno, zimno, zima idzie, zima idzie. No bierzcie rybki, kurczę, bierzcie rybki, bo, bo was nagrywam. Niesamowite branie. I nie wiem co, czy to łosoś, ale kurde, bezpieczniej będzie płynąć chyba i ściągnąć tą wędkę. Wow! Na freedivera salmo. Polski wobler, ja je bardzo lubię. Dobra, jedna wędka wyciągnięta. Teraz tą się zająć. Ja nie mogę tego ruszyć. Może być łosoś duży. Druga wędka ściągam i płynę w tamtą stronę do ryby. Wow. Druga wędka out of the water.
Zwolnijmy troszkę. Uspokójmy sytuację. Jest, jest, ładna ryba. Ale co to może być? Odjechał nieźle i wyskoczył, bo tylko słyszałem, jak chlapnęło za mną. A była jedna łódka w porcie jak troć. Brown, ładny. Ładna trotka. Uff, troć się pokazuje już. Piękna jest. Piękna jest. O! <laughs> Piękna na... O! I odpięta. Uuu! O rany, jaka samica. Nie, nie odpięta, nie ma. O, taka pełna ikry oczywiście i w tym sezonie. Aha, wędki są wyciągnięte, ja płynę. Może bym się tak skierował w stronę brzegu. A! Uh! Mam ją jeszcze tam. Jestem w szoku. To, co się podziało, jestem w szoku.
Wow. Z kajaka wypadłem pierwszy raz. Kurde, na jesieni. Wędki wypadły. Wow. Jakie to były wędki. Jest okej. Uff. Dwie wędki wypadły. Rękawiczka tam pływa. Wow, Boże kochany. Jest okej, chciałem przygody wędkarskie. To mam. O! Mam tu jedną wędkę. Okej. Patrzcie. Mam wszystkie wędki uratowane. Teraz ja, żebym tu nie narobił jakiś głupot, kotwica wbita jest tu w taką linkę. Wow! To jest przygoda prawdziwa. Naprawdę. Jak ja się z tobą teraz tu Brown ustawię. To jest ciekawe. O! I druga troć teraz wyskoczyła koło mnie. Bardzo duża. Ha, to już wiem. Te ryby, co wyskakują, to są trotki. Tak. A, a mówiłem, że coś wyskoczyło i było szare. I nie wiedziałem, czy to... Prawie, prawie jestem. Taka przygoda. Aj, trotka. O.
Słuchajcie, tam pływa moja rękawiczka i mój pojemnik z jedzeniem. Uuu! Panie Boże, dziękuję Ci, kochany. Uhu, Tobie cześć i chwała. Wszystko mam. Mniej więcej. Steruj, steruj, Peter. Jedzonko. Tam coś jeszcze pływa, kurde. Tylko co? Dobra, płyniemy. Aha. Patrzcie na to.
Okej. Kurde, słuchajcie, jestem cały i zdrowy, ale wszystko wyciągnąłem. <laughs> Wszystko wyciągnąłem, oprócz jest jeden problem. Wolałbym te... Czekajcie, ile mam? Raz, dwa. Aha. Tu. Tu. Muszę się z tym ogarnąć troszkę, ludzie. Może gdzieś coś jeszcze jest zaczepione. Mam dwie wędki. Jedna wędka zgubiona. Dobrze mówię? Dobrze, chyba żeby gdzieś była zaczepiona i ją targał. Jedna wędka zgubiona. Jedna wędka zgubiona to nic, to jest małe piwo. Słuchajcie, zgubiłem baterię z kablem. Aj, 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 aj. No to będzie wydatek. Teraz trzeba będzie jeszcze kabel do tego zamówić. Kurde. Ciekawe ile. No nic. Nauczka. Trzeba mieć wszystko zapięte do kajaka. Za pierwszym, mia- za pierwszym razem miałem wszystko. Podpłynąłem, żeby... Co ja taki jestem? Za duże fale. Starzeję się. Nie ma takich kocich ruchów jak było. Ta nauczka jest. No po prostu zgubiłem jedną wędkę, to nie jest problem, jak ja mówiłem. Wiem gdzie, ale no to trzeba byłoby przyjechać.
Jutro czy coś, a tu do pracy nie ma czasu. Najgorsze to jest e, kabel z baksą, z baterią poszedł na dno. Pierwszym razem jak przewróciłem kajak, wszystko było, siedziało, prawda? I drugi raz wywróciłem i bateria, pudełko z baterią spadło, wypięło kabel z silnika i poszła na dno, niestety. Pedała mam, wracam do, do brzegu. Wystarczy tych przygód. To jest, e, słuchajcie, lekcja dla każdego. Nie ma żartów, jest już e, zimno, prawda? Kombinezon zadziałał, dry suit po prostu. On ci życia może nie uratuje, ale kupi ci dużo czasu, żeby się wydostać i tak dalej. Także, a drugim razem to już zanurkowałem, że kajak był całkiem do góry kołami. Mm, kamizelka ta jest na ręcznie, trzeba ją wyszczelić, ja ją wyciągnąłem, automatyczne odpinanie. I w kombinezonie jest bardzo dużo powietrza i trzyma cię, nie ma problemu, ale pamiętajcie, tu nie ma żartów na otwartej wodzie, tu trzeba umieć pływać, nie wolno się bać wody, to jest numer jeden. Numer jeden to jest podstawa, nie wolno się wody bać w żadnym wypadku, jeśli się boisz wody, większych fal, jeszcze zimnej wody, to nie. Zostać w porcie, nie ryzykować. No i <laughs> jak pierwszym razem się przewróciłem, e, to... A muszę to zobaczyć, bo pierwszy raz to chyba ja wypadłem i ka- nie, nie wiem, już muszę to zobaczyć, widzicie, za dużo emocji. To ryba była, a drugim razem odpięła się ta ryba, także a pierwszym razem mówię, dobra, zrobię sobie fajną fotkę, przygoda jest i ją wypuszczę. O, to ciemna samica. A drugim razem jak się przewróciłem kajak, ryba została wypuszczona. Także fajnie. Fajnie emocji było, kurde. I jest. Teraz sobie płynę spokojnie do... I fala przestaje, tak jak mówili po południu, że ma troszkę przestać i wiatr mniejszy, no ale nie mam tego. Nie mam, słuchajcie, baterii. Pedałować mi się nie chce, starzeję się. To nic, dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się i pamiętajcie, bezpieczeństwo numer jeden i żeby zawsze do domu szczęśliwie wrócić. Cześć, trzymajcie się.
Słuchajcie, ogarnąłem się. I tak kurde sobie myślę, no tak jechać do domu. A gdzie ta ryba, nie? Jestem na dwóch wędkach teraz. Ten sam wobler tam, tutaj fajna wahadłówka. A wiatr troszkę przestał i jest troszkę mi cieplej. Zostanę jeszcze godzinę na nodze, coś potroluję. Może jeszcze będzie piękna troć. Szukamy metrówki. Nie wolno się poddawać. Chła. Na koniec życia chciałbym odjechać z tego świata z bagażem pełnych przygód i wrażeń. Dajemy do przodu. Na sobie. A znowu się wiatr ruszył, ale jest okej. Znowu płynę takie kółko i pod ten falochron z tej strony w tą stronę miałem obydwa te brania. To, co mi kotwiczkę wyprostowało i tego, tą troć w tą stronę, czyli tu sobie popłynę i zaraz odbiję fajnie koło falochronu znowu. Może coś weźmie. Teraz się zastanawiam, ta pierwsza ryba to było potężne branie i, i coś niesamowitego i teraz się to kotwiczkę mi wyprostowało na woblerze. Teraz się zastanawiam, czy to czasem nie była jakaś mega trotka. Wow, to jakby to była troć, no to była niesamowita. <laughs> Jakieś rybki się pokazują, pojedyncze, potem po parę. Jest, jest. Dopiero się sezon na trotkę zaczyna. Jest listopad, one teraz już wszystkie łososie, kingi, co miały podejść do tarła, już się kończą pomału w tych portach i w rzekach. Także, a po nich się pokaże troć i steelhead. Także, o, pięknie. Ale tu są duże głazy, to trzeba wiedzieć. O, kurde, coś mokry jestem. Popływałem jeszcze ponad godzinę, ale nic się nie działo tam na jeziorze, brania już nie miałem następnego i wpływam do portu. Może jeszcze w porcie. Ryby tu są, no też w porcie, także może coś tu się wydarzy.
A tam jest właśnie, widzicie? Tam jest właśnie ten falochron. Falochron. I tam, o, na północ od tego falochronu są fajne kamienie, pod wodą też. I fajne rybki dzisiaj tam było, dwa piękne brania. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że mój kombinezon zdał zadanie. Suchutki, tylko tutaj troszkę góra wilgotna, mam swetr, ale to dlatego, że ja mam kombinezon nie na uszczelce gumowej na, na szyi, tylko na neopranie, bo jest o wiele wygodniejszy. A rękawy mam na, na gumowych uszczelkach, no to tutaj ani kropelki nie przepuści, nie, ale góra ci przepuści, a wystarczająco ten, tak jak mówię, taki kombinezon drysuit jest po to, żeby tylko kupić ci bardzo dużo czasu, żebyś się opanował i z powrotem wrócił na jednostkę pływającą. No i zdało wszystko zadanie. E, lekcja z tego, o, to jest najważniejsze, wyciągnąć jakieś wnioski, lekcja. Wszystko ma być przypięte do pokładu. Bateria, mia- do tej nie zapiąłem dwóch, tak, miałem dwa bungee cord do tego, do tej skrzynki i nie zapięte było. Mhm. Mój błąd, tak to akumulator by został też na, na pokładzie. Musiałby. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.